Czasami to, co nas najbardziej paraliżuje, wcale nie jest brak umiejętności, lecz cichy głos w środku, który powtarza, że jeszcze nie jesteśmy gotowi, że popełnimy błąd i że kiedy to się stanie, już nie będzie odwrotu. Jung tłumaczył, że ten głos nie jest przypadkową myślą, to przejaw czegoś znacznie głębszego. Według niego strach przed porażką często jest znakiem, że stoimy na progu ważnego kroku, który może przybliżyć nas do naszego prawdziwego ja, ale nasze ego próbuje nas powstrzymać, by nie stracić kontroli. To tak, jakby w nas żyły dwie siły. Jedna pcha nas ku rozwojowi, a druga woli trzymać nas w znanej, bezpiecznej strefie, nawet jeśli oznacza to stagnację. I właśnie wtedy strach zakłada maskę rozsądku albo trzeźwego myślenia. Pamiętam, jak czytałem w książce Ja i nieświadomość zdanie Junga. To, czemu się opierasz, trwa nadal. Brzmi prosto, ale jest niezwykle trafne. Jeśli całą energię poświęcasz na unikanie sytuacji, w których mógłbyś przegrać, tak naprawdę utrwalasz schemat, który cię ogranicza. To jak próba utrzymania piłki pod wodą, wymaga to ogromnego wysiłku, a prędzej czy później piłka i tak wypłynie na powierzchnię. Strach działa w ten sam sposób. Im bardziej próbujesz go stłumić, tym staje się silniejszy. Jung uważał, że kluczem nie jest walka z nim, ale zaproszenie go, by usiadł naprzeciwko i zapytanie, czego chcesz mnie nauczyć? Czy zastanawiałeś się kiedyś, że często strach przed porażką nie dotyczy samego działania, lecz obrazu, jaki masz o sobie, tej roli, którą pokazujesz światu, pewnej siebie, kompetentnej, zawsze panującej nad sytuacją. Jung nazywał to personą. Maską, która jest potrzebna w życiu społecznym, ale jeśli zbytnio się z nią utożsamisz, zaczynasz wierzyć, że odsłonięcie swojej wrażliwości to zagrożenie dla twojej tożsamości. Wtedy każda próba czegoś nowego staje się ryzykiem obnażenia tego, co ukrywasz pod warstwami perfekcji. Wyobraź sobie aktora, który tak długo gra tę samą rolę, że zapomina, kim jest, gdy gasną światła. Może zdobywać oklaski i podziw, ale w środku wie, że oddalił się od siebie. To jest cena życia za maską. Chroni cię, ale jednocześnie więzi. I tu pojawia się proces, który Jung uważał za kluczowy – indywiduacja, czyli droga do odnalezienia prawdziwego siebie. Wymaga ona zmierzenia się z cieniem, tą częścią nas, która zawiera to, co wypieramy – wady, lęki, impulsy uznane za nieakceptowalne. I zgadnij, duża część strachu przed porażką właśnie tam się ukrywa. Łatwo byłoby powiedzieć, nie bój się, ale to tak jakby kazać komuś przestać marznąć siłą woli.
Jung proponował podejście znacznie bardziej realistyczne. Nie chodzi o to, by strach zniknął, lecz by przez niego przejść. Patrzeć na porażkę jak na nauczyciela, a nie wroga. Za każdym razem, gdy działasz mimo drżących rąk, wysyłasz sobie sygnał: jestem większy niż ten głos, który chce mnie zatrzymać. I wtedy dzieje się coś ciekawego. Strach traci moc. Nie dlatego, że znika, ale dlatego, że uczysz się iść obok niego. Może teraz myślisz o projekcie, którego nigdy nie zacząłeś, o rozmowie, którą odkładałeś, albo o marzeniu, które odłożyłeś na półkę. Zadaj sobie pytanie, czy naprawdę chodziło o brak czasu czy środków, czy raczej o historię, którą sam sobie opowiedziałeś o tym, co się stanie, jeśli się nie uda? To właśnie pułapka, myślenie, że porażka jest dowodem niekompetencji. Jung uważał, że często jest wręcz przeciwnie, że porażka bywa dowodem, iż jesteś na drodze transformacji. Bo jeśli nigdy nie przegrywasz, to pewnie nigdy nie próbujesz niczego, co naprawdę ma znaczenie. A jeśli powiedziałbym ci, że jedną z najgłębszych przyczyn, dla których boimy się porażki, jest to, że w pewnym momencie naszego życia już coś podobnego przeżyliśmy i ślad tego wydarzenia pozostał w naszej pamięci emocjonalnej? Jung wierzył, że wiele naszych najbardziej intensywnych reakcji ma źródło w dawnych doświadczeniach przechowywanych w nieświadomości, tak starych, że często nawet ich świadomie nie pamiętamy. Może to było wtedy, gdy jako dziecko chciałeś z dumą pokazać swój rysunek, a ktoś się z ciebie zaśmiał. Albo wtedy, gdy popełniłeś błąd przed całą klasą i poczułeś, jak policzki płoną ci ze wstydu. Choć wydaje się, że te chwile dawno minęły, w rzeczywistości nadal w nas działają, a gdy stajemy w podobnej sytuacji, alarm się włącza. Dla Junga nieświadomość nie była tylko magazynem zapomnianych wspomnień, ale żywą przestrzenią pełną symboli i obrazów, które kształtują nasze zachowanie. Kiedy pojawia się strach przed porażką, często nie mówi on o teraźniejszości, lecz powtarza echo przeszłości. To tak, jakby jakaś część ciebie wciąż była uwięziona w tamtym dawnym momencie, próbując uniknąć ponownego bólu. Różnica jest taka, że dziś jesteś dorosły i masz coś, czego wtedy nie miałeś. Możliwość świadomego wyboru działania mimo lęku, rozumiejąc, że ta emocja nie jest wyrokiem, lecz sygnałem. Lubię myśleć o strachu jak o alarmie przeciwpożarowym, który uruchamia się w środku nocy. Hałas jest głośny, irytuje, wyrywa cię z komfortu, ale sam dźwięk nie jest ogniem. Strach jest sygnałem, a nie prawdziwym zagrożeniem.
Problem w tym, że wielu ludzi przerażonych hałasem nawet nie sprawdza, czy naprawdę jest dym, czy może to tylko podmuch wiatru poruszył czujnikiem. Jung zachęcałby, by otworzyć drzwi i zobaczyć, co jest po drugiej stronie, nawet jeśli serce bije szybciej. Bo tylko wtedy odkryjesz, czy zagrożenie jest realne, czy też reagujesz na złudzenie. Jedno z jego najbardziej prowokujących stwierdzeń brzmiało: jedyny sposób na pokonanie strachu to wejść w niego. Brzmi jak wyzwanie, ale jeśli się nad tym zastanowić, ma sens. Jeśli uciekasz przed strachem, on rośnie. Jeśli stawisz mu czoła, ujawnia swoją prawdziwą twarz. Czasem to, co wydaje się potworem w ciemności, jest tylko cieniem drzewa poruszanym przez wiatr. Innym razem rzeczywiście czeka cię realne wyzwanie, ale właśnie w jego podjęciu rodzi się twoja siła. Strach przed porażką nie znika w jeden dzień, ale każdy krok w jego stronę jest jak trening emocjonalny. A jak każdy trening, im więcej ćwiczysz, tym stajesz się silniejszy. Jeśli przyjrzysz się ludziom, których podziwiasz, zauważysz, że prawie zawsze mają za sobą historię błędów i niepowodzeń, zanim osiągnęli sukces. Jung uznałby to za naturalny proces. Aby znaleźć siebie, czasem trzeba się najpierw zgubić. Różnica między tymi, którzy docierają do celu, a tymi, którzy zostają w tyle, nie polega na braku strachu, lecz na gotowości, by iść z nim ramię w ramię. I tu kryje się sekret, który Jung nam zostawił. Strach przed porażką jest sygnałem, że stoisz u progu wewnętrznej granicy. To jak opuszczenie bezpiecznego terytorium i wejście w nieznaną krainę. Tak, to przeraża. Ale to także jedyna droga, by odkryć nowe lądy w sobie. I nieważne, czy pierwszy krok będzie mały, liczy się to, że wprawi cię w ruch. Bo odwaga to nie brak strachu, lecz decyzja, by mimo niego iść dalej. Zanim więc zrezygnujesz z okazji w obawie przed błędem, zapytaj siebie, czy to naprawdę niebezpieczeństwo, czy tylko stara historia z przeszłości próbująca powstrzymać mnie przed napisaniem nowego rozdziału? Odpowiedź może być punktem zwrotnym między powtarzaniem w kółko tego samego życia a odwagą, by wreszcie przeżyć coś, co naprawdę ma znaczenie. Jest coś intrygującego w strachu, na co Jung zwracał uwagę, a co większość ludzi przeocza. Bardzo często przybiera on postać logiki.
To te momenty, kiedy mówisz sobie, to jeszcze nie jest odpowiedni czas, muszę się lepiej przygotować, poczekam, aż będę miał pewność. Na pierwszy rzut oka brzmi to rozsądnie, ale jeśli przyjrzysz się temu uważniej, odkryjesz, że w wielu przypadkach to jedynie strach ubrany w garnitur racjonalności. Jakby strach szeptał, jeśli będę brzmiał jak mądry doradca, może mnie posłuchasz i zrobisz, co każę. I wtedy, nie zdając sobie z tego sprawy, zaczynasz nazywać planowaniem to, co w rzeczywistości jest paraliżem. Jung uważał, że to zamaskowanie strachu jest strategią ego, które pragnie utrzymać nas w znanym obszarze. Ego w swojej istocie chce zachować naszą obecną tożsamość, nawet jeśli jest ona ograniczona i niewystarczająca. To jak odźwierny, który zamyka wszystkie drzwi, by nic nowego nie mogło wejść. Ale cena tego bezpieczeństwa jest wysoka. Tracisz możliwość przemiany. Paradoks polega na tym, że właśnie ta przemiana mogłaby dać ci życie, o jakim marzysz. Lubię wyobrażać to sobie jak most. Po jednej stronie jest życie, które masz teraz, po drugiej życie, którego pragniesz. Most łączący te dwa brzegi składa się z desek, które musisz kłaść sam, idąc do przodu. Gdy jesteś w połowie drogi, nie widząc jeszcze wyraźnie drugiego brzegu, strach szepcze, a co jeśli most się zawali? A co jeśli spadniesz? W tym momencie wielu ludzi zawraca na bezpieczny brzeg, wierząc, że to była rozsądna decyzja. Ale prawda jest taka, że aby dotrzeć na drugą stronę, musisz zgodzić się przejść przez ten niepewny odcinek. Jung przypominał nam, że życie nie rozwija się w komforcie, lecz w konfrontacji. Z nieznanym, z własnym cieniem, z granicami, które sami sobie narzucamy. Mówił, to, czego najbardziej potrzebujesz, zawsze będzie tam, gdzie najmniej chcesz patrzeć. Wiem, że to niewygodne, ale jeśli spojrzysz na największe zmiany w swoim życiu, prawdopodobnie zobaczysz, że wszystkie zaczynały się w momentach, gdy traciłeś kontrolę. To była utrata pracy, która ujawniła nową pasję. To był koniec związku, który pozwolił ci lepiej poznać siebie. To była porażka, która doprowadziła cię do lepszego pomysłu. Strach przed porażką jest w gruncie rzeczy strachem przed utratą czegoś, statusu, reputacji, pieniędzy, czasu, miłości. Ale Jung zachęcał, by spojrzeć na to inaczej. A co jeśli porażka nie jest stratą, lecz wymianą? Co jeśli ponosząc porażkę nie spadasz, ale zmieniasz formę?
To nie oznacza, że mamy idealizować błędy, ale że powinniśmy je postrzegać jako element alchemii, która zamienia surowe doświadczenie w złoto mądrości. Zwróć uwagę, że kiedy patrzysz wstecz, wiele porażek, które wtedy wydawały się nie do zniesienia, dziś ma sens. To jakby były to niewidzialne stopnie, które dostrzegasz dopiero po wspięciu się na wyższy poziom. W trakcie wspinaczki widzisz tylko nachylenie i wysiłek, a strach krzyczy, byś się zatrzymał. I właśnie wtedy wchodzi w grę świadoma decyzja. Ufać, że nawet jeśli nie widzisz szczytu, każdy krok prowadzi cię wyżej. Dlatego gdy strach namawia cię, byś zrezygnował, zanim spróbujesz, pamiętaj, to nie prorok przewidujący przyszłość, lecz strażnik, który chce, by wszystko pozostało po staremu. A życie wymaga czasem nieposłuszeństwa wobec tego strażnika. I jak mówił Jung, to właśnie w tym odważnym akcie nieposłuszeństwa odkrywamy naszą prawdziwą siłę. W procesie mierzenia się ze strachem przychodzi moment, w którym wszystko wydaje się jeszcze trudniejsze niż na początku. To właśnie wtedy wiele osób rezygnuje. Jung porównywał ten etap do przechodzenia przez ciemną noc duszy. To czas, gdy wydaje się, że wszystko się sypie, choć w rzeczywistości to cień wychodzi na powierzchnię, zanim będziemy mogli go zintegrować. Cień, jak go definiował Jung, zawiera w sobie wszystko, czego w sobie nie akceptujemy. Błędy, pragnienia, słabości, wspomnienia, które wolimy ukryć. Strach przed porażką często jest jedynie odbiciem tego cienia, który mówi: jeśli spróbujesz i ci się nie uda, będziesz musiał przyznać, że nie jesteś tak doskonały, jak chcesz wierzyć. Paradoks polega na tym, że im bardziej próbujemy ukrywać cień, tym mocniej on próbuje się ujawnić. To jak próba zaklejenia przecieku taśmą, może na chwilę pomoże, ale ciśnienie w końcu znajdzie ujście. Strach przed porażką jest właśnie takim przeciekiem, próbą przebicia się na powierzchnię. Możesz nakładać kolejne warstwy wymówek, albo możesz przyjrzeć się, skąd tak naprawdę to płynie. Jung mówił, że integracja cienia nie oznacza jego wymazania, ale nauczenie się rozmowy z nim, a to zmienia wszystko, bo strach przestaje być wrogiem, a staje się posłańcem. Przypomina mi się opowieść o alpiniście, który wspinał się na górę i dotarł do najbardziej ryzykownego fragmentu trasy. Strach był realny, jeden zły krok mógł kosztować życie, ale zrozumiał, że to nie strach podejmuje decyzję, lecz jego zdolność do zachowania równowagi między ostrożnością a odwagą. Ten balans był dla Junga niezwykle istotny. Nie chodzi o to, by działać lekkomyślnie, ale by nie pozwolić, aby ostrożność stała się więzieniem.
Wielu ludzi myli ochronę siebie z ograniczaniem siebie. Oczywiście są ryzyka, których nie warto podejmować. Ale w większości przypadków strach przed porażką nie dotyczy bezpieczeństwa fizycznego, lecz ochrony wewnętrznego wizerunku. To unikanie uczucia bycia niewystarczającym. Problem w tym, że życie w obronie tego obrazu kosztuje nas zbyt wiele. Płacimy utraconymi szansami, pomysłami, które nigdy nie zostaną sprawdzone, historiami, które nigdy się nie wydarzą. A najwyższą ceną jest odkrycie po latach, że ten strach, który nas powstrzymywał, nigdy nie był tak wielki, jak myśleliśmy. Jung widział życie jako nieustanny taniec pomiędzy porządkiem a chaosem. Strach przed porażką trzyma nas po stronie porządku, gdzie wszystko jest przewidywalne i pod kontrolą. Ale to w chaosie, w nieznanym zachodzi prawdziwa przemiana. Sekret polega na tym, by nie czekać, aż strach zniknie, zanim zrobisz krok naprzód, bo to się nie stanie. Strach jest sygnałem, że jesteś na granicy tego, kim jesteś teraz, a tego, kim możesz się stać. A ta granica to dokładnie to miejsce, w którym życie zaczyna się rozszerzać. Być może już to zauważyłeś. Kiedy wreszcie decydujesz się działać pomimo strachu, pojawia się w tobie siła, o której istnieniu nie wiedziałeś. To jak przejście przez wewnętrzną bramę i oddanie steru silniejszej wersji siebie. To jest ta magia, o której mówił Jung. Konfrontując się ze strachem, nie tylko pokonujesz konkretną przeszkodę, ale odbudowujesz siebie. A każda taka odbudowa przygotowuje cię na kolejne wyzwania. Dlatego następnym razem, gdy poczujesz ucisk w żołądku, nie traktuj go jako sygnału do zatrzymania się. Potraktuj go jak dowód, że jesteś we właściwym miejscu, na granicy własnej ewolucji. Bo, jak przypominał Jung, właśnie tam zaczyna się prawdziwy rozwój. Istnieje pewne fascynujące zjawisko, które Jung opisywał, mówiąc o procesie przemiany, synchroniczność. Uważał on, że kiedy naprawdę wchodzisz na ścieżkę swojego rozwoju, zaczynają się dziać wydarzenia, które wydają się przypadkowe, a jednak układają się tak, jakby świat zewnętrzny odpowiadał na twój wewnętrzny ruch. Nie oznacza to, że wszystko nagle zacznie iść idealnie, ale że przechodząc przez strach i podejmując działanie, tworzysz warunki, w których mogą pojawić się możliwości, o jakich wcześniej nawet nie myślałeś. To trochę jak otwarcie okna. Świeże powietrze napłynie tylko wtedy, gdy odważysz się odsunąć zasuwę. Strach przed porażką jest właśnie tą zasuwą. Trzyma okno zamknięte, żebyś wciąż oddychał tym samym starym, znanym, ale ograniczonym powietrzem.
I co ciekawe, wielu ludzi przyzwyczaja się do tego powietrza tak bardzo, że zapomina, iż gdzieś tam istnieje inny świeży oddech. Jung powiedziałby, że funkcją strachu nie jest więzienie nas, ale wskazanie drzwi prowadzących do zmiany. Tyle, że aby przez nie przejść, trzeba porzucić iluzję całkowitej kontroli. To jedna z najtrudniejszych lekcji. Nie kontrolujesz wszystkich rezultatów. Możesz kontrolować wysiłek, przygotowanie, intencje, ale nigdy ostatecznej odpowiedzi świata. Jung uważał, że zaakceptowanie tego jest kluczowe, by żyć autentycznie. To właśnie odróżnia tych, którzy utknęli w wiecznym planowaniu, od tych, którzy mają odwagę wejść na arenę, popełniać błędy na oczach innych i uczyć się w praktyce. Pomyśl, ile genialnych pomysłów nigdy nie wyszło poza głowę swoich twórców z obawy, że nie będą doskonałe. Ile książek nie zostało napisanych, ile piosenek nie skomponowano, ile firm nie założono, bo ich autorzy czekali, aż poczują się w pełni gotowi. Jung twierdził, że to oczekiwanie na absolutną gotowość jest pułapką ego, które chce uniknąć dyskomfortu związanego z rozwojem. Prawda jest taka, że nikt nie czuje się w 100% gotowy, zanim zacznie. To właśnie samo rozpoczęcie sprawia, że stajemy się gotowi. Lubię myśleć o strachu przed porażką, jak o strażniku pilnującym skarbu. Tym skarbem jest twoja prawdziwa moc. Strażnik będzie próbował cię przestraszyć, stworzyć iluzję, postawić przeszkody, bo to jego zadanie. Ale, jak w każdej dobrej historii, bohater nie pokonuje strażnika, uciekając, lecz idąc naprzód, nawet jeśli nogi mu drżą. A gdy wreszcie dociera do skarbu, odkrywa, że największą nagrodą nie jest sam skarb, ale zmiana, która zaszła w nim po drodze. I tu dochodzimy do ważnej myśli, którą Jung powtarzał. Nie musisz wyeliminować strachu, by ruszyć naprzód. Musisz go zrozumieć. Kiedy wiesz, skąd się bierze, jakie wewnętrzne historie go karmią, traci on dużą część swojej siły. To nie znaczy, że już go nie poczujesz, ale że nie będzie miał ostatniego słowa przy twoich decyzjach. Dlatego następnym razem, gdy usłyszysz wewnętrzny głos mówiący ci, byś się zatrzymał, spróbuj czegoś nowego, podziękuj mu. Powiedz w myślach: dziękuję, że chcesz mnie chronić, ale tym razem pójdę inną drogą. Taka mała zmiana nastawienia potrafi zmienić sposób, w jaki reaguje twoje umysł, bo przestajesz walczyć ze strachem, a zaczynasz iść obok niego.
I krok po kroku przestaje on być panem drogi, a staje się tylko cichym towarzyszem. Przychodzi moment w drodze każdego, kto postanowił zmierzyć się ze strachem przed porażką, kiedy przestaje chodzić tylko o zewnętrzne osiągnięcia, a zaczyna chodzić o wewnętrzną przemianę. Jung mówił, że każde znaczące wyzwanie, jakie napotykamy, jest w istocie lustrem. Odbija ono nasze niepewności, nasze ślepe punkty, ale też naszą zdolność do ich pokonania. Dlatego, kiedy stajesz twarzą w twarz z tym, czego się boisz i udaje ci się to przejść, zmienia się nie tylko sytuacja, zmieniasz się ty sam. Ale tu kryje się pułapka. Umysł uwielbia przypominać ci chwilę, kiedy próbowałeś i nie wyszło. Przechowuje w specjalnym archiwum obrazy i emocje związane z porażkami, gotowe do odtworzenia w pełnej jakości zawsze, gdy pomyślisz o ponownym podjęciu ryzyka. Jung nazywał to kompleksami. Są to emocjonalne rdzenie, które wpływają na nasze decyzje, często bez naszej świadomości. Kompleks może sprawić, że odrzucisz szansę tylko dlatego, że kiedyś przeżyłeś coś podobnego i zostało to skojarzone z poczuciem bezsilności. Problem w tym, że kompleksy nie znikają, jeśli będziemy je ignorować. Wręcz przeciwnie, im bardziej próbujesz je zepchnąć w głąb, tym sprytniej próbują sabotować twoje działania. Jedyną drogą jest wyciągnięcie ich na światło, zrozumienie, skąd się wzięły i stopniowa zmiana historii, którą opowiadasz samemu sobie. Kiedy to zrobisz, uwalniasz energię, która wcześniej była zablokowana w próbach ukrywania własnych ran. Pomyśl, że każdy strach, który pokonujesz, to jak odzyskanie kawałka terytorium, które wcześniej było zajęte. Na początku może się wydawać, że nie warto się o niego starać, bo bezpieczna przestrzeń, którą masz, jest wystarczająca. Ale w miarę jak posuwasz się naprzód, odkrywasz, że zyskujesz nie tylko przestrzeń, lecz także wolność. A ta wolność uzależnia, bo zaczynasz podejmować decyzje nie na podstawie tego, czego chcesz uniknąć, ale tego, co chcesz zbudować. Jung podkreślał, że pełne życie wymaga odwagi, by spojrzeć w głąb siebie i pogodzić się ze swoimi błędami. Nie ma światła bez cienia, tak samo jak nie ma integralności bez akceptacji obu stron. Kiedy to pojmujesz, porażka przestaje być wyrokiem, a staje się częścią procesu. Każda nieudana próba jest kolejną cegłą w budowie czegoś większego, a strach traci rolę absolutnego złoczyńcy i staje się jedynie jednym z bohaterów historii. Najciekawsze jest to, że kiedy zaczniesz tak żyć, zmieni się sposób, w jaki postrzegają cię inni.
Nie będą cię podziwiać za to, że nigdy nie popełniasz błędów, lecz za to, że po błędach wciąż idziesz dalej. Zobaczą w tobie konsekwencje, odwagę i autentyczność, a to rodzi szacunek, którego nie można kupić ani udawać. Więc jeśli dziś czujesz, że to strach przed porażką trzyma w rękach ster twojego życia, pamiętaj, że to tylko rozdział, a nie cała książka. Nadal masz pióro, którym możesz napisać kolejne strony. I jak mówił Jung, za każdym razem, gdy przekraczasz swój strach, nie tylko poszerzasz swój świat, ale także pogłębiasz wiedzę o tym, kim naprawdę jesteś. W głębi duszy strach przed porażką jest jedynie maską dla znacznie większego lęku, obawy przed odkryciem prawdy o sobie samym. Bo kiedy próbujesz czegoś i ci się nie udaje, musisz zmierzyć się nie tylko z rezultatem, ale też z tym, co ten proces mówi o tobie. Jung wiedział, że to najtrudniejsza część, bo wymaga porzucenia przekonania, że jesteś wyłącznie obrazem, który pokazujesz światu. A prawdziwa wolność zaczyna się właśnie wtedy, gdy rozumiesz, że nie musisz już podtrzymywać fasady perfekcji. Możesz żyć autentycznie. Co ciekawe, po pokonaniu wielkich lęków uczucie, które zostaje, to nie tylko satysfakcja, to wdzięczność. Wdzięczność za to, że się nie poddałeś, że wybrałeś trudniejszą drogę, zamiast wrócić do bezpiecznego miejsca. Ta wdzięczność rodzi się nie tylko z osiągnięcia celu, ale przede wszystkim z uświadomienia sobie, że stałeś się kimś silniejszym niż ta osoba, która wyruszyła w podróż. Jung mówił, kto patrzy na zewnątrz, śni, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Pokonanie strachu przed porażką to właśnie taki moment przebudzenia. Życie, w którym nie jesteś już więźniem ograniczającej cię historii. Teraz pytanie brzmi, czy jesteś gotów przejść tę przemianę? Nieważne, czy chodzi o rozpoczęcie nowego projektu, zmianę ścieżki zawodowej, wyznanie uczuć, czy po prostu pozwolenie sobie na popełnianie błędów w czymś, co zawsze cię przerażało. Strach i tak będzie obecny. Ale decyzja, by go przekroczyć lub się wycofać, zawsze należy do ciebie. I za każdym razem, gdy wybierasz przejście przez niego, mówisz sobie, zasługuję na więcej niż bezpieczne życie, które oferuje mi strach. Może to właśnie jest najważniejsza lekcja, jaką Jung zostawił o lęku. On nie znika, on się zmienia, a jego przemiana jest naszą przemianą.
Kiedy przestajesz prosić, by strach odszedł, a zaczynasz z nim iść, odkrywasz, że odwaga to nie stan chwilowy, ale nawyk, a ten nawyk z czasem staje się częścią twojej tożsamości. Teraz to ty musisz zrobić kolejny krok. Nie czekaj, aż poczujesz się gotowy. Pewność nie przychodzi przed działaniem, rodzi się w samym ruchu. Odważ się popełniać błędy, uczyć się, zaczynać od nowa. To jedyny sposób, by rozerwać krąg, który strach zbudował wokół ciebie i zacząć pisać historię, w której to ty jesteś świadomym autorem. Z jakiego miasta oglądasz ten film? Napisz w komentarzu, podziel się tym nagraniem z kimś, kto potrzebuje tego przesłania i zasubskrybuj kanał, abyśmy mogli dalej iść razem tą drogą odkrywania i przemiany.